Cześć, Adam Wiśniewski, jestem technikiem Uzina.
Cześć, Maciej Załęski, technik firmy UZIN.
Dziś będziemy mówili o kleju K E sześćdziesiąt sześć, naszym flagowym produkcie do posadzek P V C. No dobra, Maciek, ale gdzie jest główne zastosowanie tego kleju?
No moim zdaniem jest to idealne rozwiązanie do podłóg typu L V T.
No dobra, ale mamy różne kleje do L V T. Dlaczego akurat ten?
Dlaczego akurat ten? Przede wszystkim dlatego, że jest to klej twardospoinowy, co jest niezwykle istotne przy odporności na ścinanie.
Czyli co, generalnie chodzi o to, że się nie będą robiły szpary w winylach?
Nie będą, zdecydowanie nie będą. Przede wszystkim twarda spoina. Klej po związaniu na podłożu chłonnym robi się twardy i dodatkowo jeszcze zbrojony włóknem. To też ma wpływ na, na, na tą odporność na ścinanie.
A. Pamiętajcie, że zbrojenie włóknowe w tym kleju daje bardzo, ale to bardzo dużą stabilność wymiarową każdej posadzki, którą będziemy dawali na górę. No dobra, ale porozmawiajmy jeszcze o kleju, który mamy alternatywnie, jednym z wielu, nomen omen. Pokażemy Wam K E sześćdziesiąt dwa. Cokolwiek coś ma w sobie, coś czego nie ma.
Jest również klejem twardym, podobnie do K sześćdziesiąt sześć i zawiera niewielką ilość włókna.
E, czy możemy go stosować na wszelkiego rodzaju podłożach mineralnych?
Na wszelkich podłożach gładkich, chłonnych.
Czyli wszystkie masy anhydrytowe i masy cementowe. Zupełnie spokojnie możecie go stosować również w mieszkaniach. Maciej, to jak stosujemy te produkty? Czy dajemy je na tych samych pacach, czy stosujemy w jakichś specjalnych odstępach czasowych? Jak jeśli chodzi o aplikację?
Oba kleje aplikuje się niemalże w identyczny sposób, mają podobne czasy. Pamiętajmy tylko o tym, że są to kleje do instalacji na mokro, czyli na mokry klej kładziemy wykładzinę.
Pamiętajcie również o tym, że oni te kleje mają napisane dwa rodzaje pac. Jest A jeden lub A dwa i o wielkości pacy decyduje tak naprawdę wykonawca, ale szczególnie trzeba patrzeć na produkty, które będziecie do tego przyklejali, czyli L V T. Producenci L V T czasami bardzo rygorystycznie stosują, że do jego produktu ma być stosowana paca A dwa i A jeden. Obydwa kleje do tych pac się po prostu nadają.
Żaden z tych klejów nie nadaje się do stosowania na ścianach, brak przyczepności początkowej. Pamiętajmy przy aplikacji tych klejów, żeby pilnować czystości pac zębatych, które stosujemy. Ze względu na zawartość włókien, te pace z czasem mogą się zapychać.
To chyba na razie dzisiaj wszystko. Dziękujemy Wam bardzo za e, uwagę i do następnego spotkania.